Jestem stara, gruba, szczerbata i mam żylaki w chuj i zdychające kolana. A co na to mózg mój? A on mi na to, że i tak mnie kocha. Że kiedy tańczę, to nie strzela focha, tylko zachwyca się płynnością ruchu. Rytm chwyta skórą, kośćmi, a nie tylko uchem i niesie go do każdej komórki, każdego kwancika, który istniał od początku świata i przenikał przez wiele form materii, zanim wlał się we mnie. I każda z tych cząsteczek tańczy. I obłędnie muzyka jak energia płynie w moich żyłach, krew nie woda, a tonę, w melodiach, tonach, rytmach i niesie mnie przez życie fraza za frazą, fraza od punktu poprzez wybuch, a ja się wciąż odradzam w tańcu, w ruchu, w locie, gdy biegnę pięciolinią, rozszerzam się z wszechświatem, już falą jestem płynną i już nie jestem stara. Nie stara jako całość, bo przecież swój początek pamięta każdy atom i każda cząstka wody, smarkula przy atomach. I chrzanić dziury w wapniu, bo przecież ja nie skonam. Ja tylko zmienię wkrótce skupienia stan. Zostanę gdzieś tam w kosmicznej pustce i w trawie, co nad ranem szkli się rosą, i w rosie może będę nawet, i w zmianie rytmu będę. I może w paru strofach. A kiedy spojrzysz w górę, zobaczysz mnie w obłokach Magellana może, a może o mnie zupełnie zapomnisz, ale ja i tak będę tutaj, może na twojej dłoni zatrzymam się drobiną gwiezdnego pyłu, kroplami deszczu, które spłyną po twojej twarzy w czasie letniej burzy. I może w wietrze będę, co zwichrzy twoje włosy, a kiedy też przeminiesz, uniesie nasze cząstki gdzieś, gdzie może stworzą nową całość, by rozpaść się i dalej gnać nieustanną zmianą w kosmicznym tańcu, który zakończy się na chwilę, gdy wszechświat w punkt się skurczy, gdy wszystko tak się z sobą w sobie zbije, że stanie się jednością. A potem ruszy znowu w szalonym pędzie i wtedy, dzięki Bogu, a może to tylko los lub przypadek taki, przestaną mieć znaczenie drobiazgi, jak żylaki i zdychające kolana. <laughs> Uciekłam w makroskalę, już nawet nie w obłoki, a w Big Bang, lecz tak dalej wiem, być nie może. Jest przecież tu i teraz. I właśnie tu i teraz mnie bolą jak cholera te kolana i choć mózg w tańcu kosmicznym mnie kocha, to muszę mu nakazać, żeby taką kulawą teraz mnie ukochał. Z komórek i tkanek moich niedoskonałością, z latami niekochania tego, co jednością jest, czyli tego ciała. Tylko tyle mam właśnie tu i teraz. Przez bardzo krótką chwilę.